No jedź. No. Super.
Idziemy.
Jeszcze raz chcesz? Idziemy dalej na spacerek. Dobra? A z kim tu przychodziłeś?
Batą.
Z kim?
Batą idzie.
Z kim? A jak babcia ma na imię?
A tam daleko
Z jaką babcią tu przychodziłeś?
My tu jechał.
No, a kto ci tutaj na tą górkę zaprowadził, zawsze przyprowadził?
Babunia tu idzie.
A babunia ci domek pokazywała?
A
Jaki domek ci pokazywała?
tam.
Tam ci domek pokazywała? Tam kamyczki zbierałeś? Tak? Chodź, to my idziemy do góry już, tak?
Góry.
Tam idziemy.